Witam, tu Magda i kolejne proste, smaczne i szybkie w przygotowaniu danie. Dzisiaj wątróbki drobiowe z warzywami w słupkach. Takie trochę inne podejście do tradycyjnej wątróbki, tym niemniej bardzo smaczne. Ja przyrządzam ją bez udziału tłuszczu, ale oczywiście można także opiec zarówno warzywa, jak i wątróbkę na niewielkiej ilości oliwy z oliwek i danie będzie miało wówczas troszeczkę inny smaczek. Przepis i składniki podaję na www.skutecznie.tv, gdzie serdecznie zapraszam, a za chwileczkę pokażę, jak ją przyrządzam. Ze względu na wielkość warzyw oraz mięsa ja bardzo często podaję to danie z pieczonymi ziemniaczkami, takie małe kawałeczki, a do tego pałeczki chińskie zamiast tradycyjnych sztućców.
Wątróbkę drobiową mam tutaj dokładnie 400 gram, zalewam teraz mlekiem. I zostawiam na jakieś 2-3 godzinki do namoczenia. Jeśli się bardzo spieszymy, to ten etap można pominąć, tylko trzeba tę wątróbkę dobrze opłukać, na przykład pod bieżącą wodą. Jednak namoczenie jej w mleku sprawia, że jest taka bardziej delikatna. No i podobno mleko wchłania wszystkie nieczystości, smaki i ewentualną gorycz żółci. Także ja namaczam w mleku i zostawiam na 2-3 godzinki, po czym wrócę i pokażę, co dalej. Jedną sporą cebulę kroję w półtalarki bądź w piórka. Ja wybieram piórka. Cebuli powinno być tak dość sporo. Jedną sporą marchewkę kroję w słupki długości mniej więcej cebulkowych piórek. I kilka korniszonków, ogórków konserwowych kroję również w słupki. W takich małych ogóreczków biorę 5, jeśli są większe, to jakieś 2-3. Wątróbki gotowe. Mleko odlałam, a mięso opłukałam pod bieżącą wodą. I teraz oczyszczę je z tych nieładnych błonek, zostawiając tylko ładne mięso wątróbkowe. Chodzi mi o mniej więcej takie kawałki mięsa. I kroję jeszcze je w takie ukośne plasterki, aby mieć takie małe wątróbkowe kawałeczki. Przekładam je do osobnego naczynia i w ten sposób postąpię z całą wątróbką.
I gotowe. Wątróbka ładnie oczyszczona i pokrojona na mniejsze kawałki. Odstawiam ją teraz na bok i szybciutko zabieram się za przygotowanie marynaty. Do naczynka dodaję jedną łyżkę jogurtu naturalnego oraz dwie łyżeczki przyprawy do gyrosa. Dokładnie mieszam. I tym sosikiem, marynatą zalewam teraz wątróbki. I dokładnie mieszam, tak aby każdy kawałek mięsa dobrze pokrył się przyprawami. Pachnie bardzo apetycznie, jednak odstawiam ją teraz na bok na jakieś 10-15 minut, aby mięso przegryzło się przyprawami, a w tym czasie rozgrzeję patelnię i będę dusić przygotowane wcześniej warzywa. Rozgrzewam patelnię z niewielką ilością oliwy z oliwek. W wersji light pomijam oliwę i po prostu podleję warzywa wodą. Ja dzisiaj przygotuję wersję dietetyczną, zatem po prostu przekładam warzywa na patelnię. Rozprowadzam je równą warstwą na dnie patelni i podleję niewielką ilością wody. Jakieś 2-3 łyżeczki wystarczy. Warzywa przypruszam solą i na bardzo małym ogniu, pod przykryciem, duszę je do miękkości. Po jakichś 5 minutach podnoszę pokrywkę, mieszam warzywa. Powinno już tak delikatnie zmięknąć. I gdybym smażyła je na oliwie, to zostawiłabym je teraz bez przykrycia do zezłocenia, ponieważ ja bez udziału tłuszczu to się za bardzo nie zezłocą, zatem od razu teraz dodaję łyżeczkę koncentratu pomidorowego. Na małym ogniu, pod przykryciem, duszę warzywa do miękkości. Składnikiem kluczowym będzie tutaj marchewka i ona wyznaczy długość duszenia tych warzyw. Po jakichś 15 minutach moje warzywa są już dokładnie tak miękkie, jak lubię. Co jakiś czas podlewałam je wodą, aby się nie przypiekły. Mimo wszystko widać, że takie ładne, przypieczone miejsca, szczególnie na cebulce, się pojawiły, a zatem takie przypieczenie jest jak najbardziej możliwe. I teraz dodaję do warzyw przygotowaną wcześniej wątróbkę. Delikatnie zwiększam grzanie i razem z warzywami duszę wątróbkę, aż będzie miękka i idealna do jedzenia. Zostawiam ją pod przykryciem.
Po jakichś 5 minutach wątróbka wygląda tak. Widać, że mięsko ładnie puściło sosik i warzywa dodatkowo jeszcze się w tym sosiku poddusiły. Pachnie naprawdę wspaniale. Teraz ostatnia próba smakowa, ale myślę, że po tej ilości przyprawy, jaką dodałam na początku, na pewno <laughs> nie trzeba będzie zbyt zdecydowanie przynajmniej tego dania doprawiać. I gotowe. Mięsko jest bardzo soczyste, kruche i mięciutkie, a warzywa również miękkie, aczkolwiek ja nie robię ich takich zupełnie rozgotowanych i ta miękkość jest tak nieznacznie złamana chrupkością, ale oczywiście warzywa dusimy do ulubionej miękkości. Ja bardzo często podaję tak przygotowane mięso z ryżem, pieczywem, a najczęściej z pieczonymi ziemniaczkami. I wówczas można zrobić taką miłą odmianę, ponieważ wątróbki i warzywa są w takich dość większych kawałeczkach, pieczone ziemniaki również w takich dość większych kawałeczkach, to można to danie na przykład podać z pałeczkami i jeść na sposób chiński. Takie trochę złamanie monotonii codziennego i tradycyjnego jedzenia. Polecam, bo naprawdę jest pyszna, smaczna i szybka w przygotowaniu. A pachnie po prostu bosko. Naprawdę przepyszne. I to zarówno jedzone pateczkami, jak i w bardziej tradycyjny sposób. Polecam.